Siemano widzowie, mamy nową aktualizację w Pet Simulatorze i pierwsze co, to zaczniemy sobie od nowych światów na Fantasy Worldzie, więc przechodzimy sobie na świat 10, tak w sumie chyba. Kupujemy sobie od razu pierwszą krainkę, kupujemy sobie od razu drugą krainkę, została nam trzecia, czwarta i piąta, trzecia, czwarta, piąta i szósta, tak w sumie. Raz, dwa, trzy, cztery, nie no, cztery nam zostały. Trzy, trzy, bo dobra, jestem debil, nie umiem liczyć, ale trzy nam zostały. No, kupuję kolejną krainkę i co? Co tutaj widzimy? Na pewno widzimy nowe relikty, których ja nie zbieram, bo w sumie bez sensu. Tu mamy jakieś rzeczy? Nie, nic nie mamy. No mamy tutaj relikta, którego sobie zbiorę, bo w sumie jest na wierzchu. O, mamy upgrade za 10 milionów do coinsów, więc kupujemy. Kupujemy sobie jedno jajuszko, bo w sumie czemu by nie? Tak, jakiś dobry, dobry pet trzeba sprawdzić. No taki kurde, no może być ten pet, wiadomo. Rozwalimy sobie szybciutko, uzbieramy pieniążki, to za chwilę się zobaczymy. No, mamy pieniążki, więc kupujemy sobie kolejną krainkę. Free Diamondsy, 75 koła, nowe jajko, to ja otworzę 37 jajek. Tego nam poleciało, nie wiem, nie widziałem w sumie, ale to sobie od razu sprawdzimy, bo czemu by nie. Co my tu mamy? Jajko, peta, który 814, no tam 100 trylionów więcej niż poprzedni. Tutaj kurde już nam mamy na kolejną krainkę, więc kupujemy. No i w sumie ostatnia krainka to jest. Tutaj mamy już, jak widać, znowu gifty, te, które były wcześniej. Tier pierwszy, tier drugi, tier trzeci. Szansa na Titanica. A o co chodzi z tymi tierami? Typa ja nie wiem. Ale sobie kupię jajko od razu, na pewno. I sprawdzę ile bije, znaczy ile bije pecik, którego wydropiłem. Bije 977 trylionów. A nie wiem, o co tu chodzi, ale sobie przejdę parę razy tutaj ten tryb i zobaczymy. Zaczynamy, pyk, pierwsze, drugie, na środku jest boss, no dobra. Nie wiem, czy enchanty już zmieniłem, dobra, niech będą takie. O, dobra, tutaj sobie rozwalę i się zobaczymy co. No tu już mamy końcóweczkę tak naprawdę, więc mogę z wami rozmawiać, widzowie. No ogólnie tutaj mamy minigierkę, która już była wcześniej tak naprawdę i parę razy ją będę musiał przejść sobie, żeby tam te gifty zdobyć. Ale mnie zastanawia, po co są te tiery, jak to tam wygląda w sumie. Mnie to ciekawi, jak to odblokowywuje się, ale to chyba tutaj właśnie przez te rozwalanie tutaj. A to sobie sprawdzimy sobie jeszcze. Tutaj, bo ominąłem tam jakiegoś chesta. A dobra, tam poniżej 4 minut, to chwila, moment, patrzcie, pyk. Tam na easy poniżej 4 minut, żeby dobić. A tu poniżej 2,5 minuty będę miał, to na pewno. O, ominąłem oczywiście dwa chesty. Dobra, cofniemy się, pyk, pyk. Dobra, jakbym nie zwarzywił, to by było bardzo ładnie, ale zwarzywiłem i mamy 2,10.
2,8. A wracamy. A, sprawdzimy sobie, co jest w exclusive sklepiku. Na pewno dwa nowe huge, nowy Titanic, Farming Springery, Pixel M2 prototypy. Coś ciekawego chyba. Paczki, nowe paczki? Czy te paczki były? Chyba to są nowe paczki, ale nie wiem, mogę się mylić. O, tutaj właśnie nowe główienko. 2% na Titanica, to całkiem sporo. Dobra, ja sobie tutaj to porobię parę razy i pójdziemy sobie na Grow Garden i sprawdzę, o co chodzi ze skrzynkami. No parę razy sobie przeszedłem, widzowie, ten tutaj. Okej, ogólnie zrobiłem 5 razy tutaj tego rajda, znaczy rajda, no tutaj te zadanka. Nie wiem, tu nic mi się zresetowało wszystko. Tu mamy jakieś koszy. Nie mogę ani pierwszego, ani drugiego, ani trzeciego otworzyć, bo nie mam żadnych punktów. Przejdę sobie jeszcze raz to, sprawdzę, o co chodzi, ile punktów się dostaje z jednego runa. A, 10 daily limitów mam, 10 runów maksymalnie. Więc sobie spróbujemy, damy radę, poczekajmy. Zrobię to i pokażę wam, jak to wygląda. Ale po pierwsze widzę, że już mam 10 fal na jednym poziomie, a nie 6, więc już jestem w szoku. No, rozwalam sobie teraz tego boss chesta, który jest ostatni, mam 6 minut w sumie. Przechodziłem to, więc mi się wydaje, że sporo. New best time bonus, patrzmy. Points R 200, 230, tylko 230 pointsów dostałem, a nie, to ja nawet pierwszego nie mogę otworzyć. I to ja mało, to ja idę sobie na farming board zobaczyć, co tam jest ciekawego. No, jesteśmy tutaj, tu sobie wykluję łóżko. Jest coś ciekawego? Nie, to sobie to sprzedam. O, dobra, bo ja mogę tutaj sobie tego poprzerzucać. Do tego blokuję na pewno, tego też blokuję na pewno, tego też blokuję na pewno. Tego nie wiem, to sobie na razie zostawię sobie to. Co tutaj jest? Coś mam tu? Nic nie mam. O, jest nowy Gargantuan i nowe jajko. Co tu się dzieje? Jakieś nowe rzeczy. Pixel Sprout. A to mogę sobie ten? To może mi rosnąć? Nie wiem. Mam nadzieję, że tak. Ale to w takim razie moje pety są nic nie warte w tym momencie. Tu jest jakiś merchant, są jajuszka. Nie ma żadnych nowych jajek chyba, tak mi się wydaje. Więc to sobie zostawiam. Sprzedać nic nie mogę. Kupić, o, są jakieś tam farming sprinklery. Tutaj kupię jednego. More farm upgrades, farming chance, Titanic. Dobra, ja to łe, to już mogę ulepszyć. Typu ja już nie mam końców. Aha, to mocno. Nie mogę tego nawet zresetować. Niesamowite. No dobra, teraz ja poczekam tu na ten merchant. Nieźle. A tu mam jakieś questy? Mam questy. Dobra, ale to będę musiał sobie porobić. Tu co jedno posprzedawać. To na pewno. Poczekać na merchant. Co ciekawego będzie. To tyle. No ale to się poczeka na ten merchant, sprawdzi się i może coś się kupi. To za chwilę się zobaczymy. Dobra, mamy <clears throat> 45 sekund <clears throat> do tego merchantu, więc sobie w tym czasie odbierzemy tę nagrodę dzienną. Pójdziemy sprawdzić, czy mamy jakieś jajuszka może. No nie, nie mamy żadnych jajek. Tu też nic nie mamy do kupienia. Sprzedać nic nie sprzedajemy, ale w tym czasie otworzymy sobie jedno jajuszko. Zobaczymy, co nam poleci. Klikamy, klikamy, dodajemy lajka. Może poleci nam huge, Ajajaj, nic nie poleciało, Exclusive Pet, Aura Dominus niestety tylko. I mamy tak, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I co, Pixel Cookie? No i jakieś jajuszko. No, nieciekawie, nieciekawie. Nieciekawie nam tutaj wylosowało. Nie mamy nic ciekawego. O, ale ja sobie w sumie się cofnę. Nie wiem, jak stąd wyjść w sumie teraz. Ja stąd wyjdę, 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 spróbuję wyjść. A, widzowie, otworzę sobie jeszcze jedno jajuszko. Na tym będziemy mogli zakończyć ten odcinek. W tym momencie chcę was zaprosić na Discorda, na grupkę Roblox. I zostawcie luz, suba, lajka i komentarz. Aura Bull, no niestety nie wyleciało nam nic fajnego. Dziękuję za oglądanie. No i w sumie tyle, nie? Na razie i cześć, cześć.